Trzeba po prostu poczekać i w tym momencie, kiedy przestanie padać, zacząć robić, nie?
Będziemy walczyć.
Już nie takie sesje się przechodziło, więc dam radę.
Tak, póki co to chodźmy na jakąś ciepłą herbatę czy kawkę, bo zamarzniemy tutaj.
No i to jest dobry pomysł. Poczekamy i będziemy dalej działać.
Dobra, idziemy, chodź, chodź.
Dobra. Chodź.
Przemek nie jest jedynym, który pomyślał o herbatce w doborowym towarzystwie. Chociaż Janic dostał jasne dyspozycje od szefa, z męską naturą nie ma dyskusji.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
O, witam serdecznie.
Witamy.
Jestem Marek i chcę się z wami przywitać.
Miło mi. Sania.
Lubię Moniki. Ja sobie pozwolę tutaj usiąść, mogę?
Oczywiście, proszę bardzo.
Dziękuję. Jak byłem młody, też myślałem o tym, żeby być modelem, ale z uwagi na wzrost, no nie dało rady.
Na serio? Rozumiem.
I dlatego przyjąłem się wtedy do policji, jestem oficerem policji, emerytowanym i
O.
O, znalazł się. Ja nic, to wystarczy tego siedzenia. Idź tam ogarniaj.